Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak wyświetlić historię wszystkich poleceń, które wpisywaliśmy w terminalu. Więc tak, aby to zrobić, oczywiście trzeba wejść w terminal, więc wejdziemy sobie w terminal i do wyświetlenia historii wszystkich poleceń używa się polecenia history. Jest ono dosyć przydatne, jeżeli na przykład chcemy sobie zobaczyć, co wcześniej robiliśmy. Czyli tak, history i enter. Jak widać, mamy tutaj historię 100 poleceń, wszystkich, które używaliśmy sobie wcześniej. Polecenie history ma też swoje opcje oczywiście. Możemy na przykład wyświetlić tylko określoną liczbę ostatnich poleceń. Czyli możemy wpisać polecenie history 10, wyświetli nam tylko 10 ostatnich poleceń, czyli używałem teraz history 10, wcześniej używałem history, wcześniej robiłem jakieś sobie operacje na plikach. Możemy tak zrobić na przykład w history 35, wyświetlić 35 ostatnich poleceń, więc to jest dosyć przydatne. I możemy też to zrobić w ten sposób, napisać wykrzyknik i na przykład 10 i wyświetli nam wtedy dziesiąte polecenie od tyłu, czyli znaczy nie dziesiąte polecenie od tyłu, tylko dziesiąte polecenie po prostu, które zrobiliśmy. Czyli na przykład zrobiliśmy ls jako dziesiąte polecenie w tej historii. Możemy sobie go wywołać za pomocą wykrzyknik 10. Jeżeli na przykład chcielibyśmy wywołać IPA, mamy 36, tylko nie wiem, czy to teraz nie przeskoczy, ale możemy spróbować. 36. Nie, zadziała. Czyli wykrzyknik 36 wyświetla nam po prostu IPA i możemy sobie w ten sposób wyświetlić to polecenie. I na przykład możemy sobie teraz przejść do folderu dokumenty, klikając, wpisując wykrzyknik 70, czyli wykrzyknik 70, przejdzie nam do folderu dokumenty, tak jak mówiłem. Możemy się wrócić oczywiście. I tak, możemy też wyczyścić historię. Historię wyczyszcza się wpisując polecenie history oczywiście. History -c i klikając Enter. I teraz jeżeli wpiszemy sobie history, to nasza historia ma tylko jedno polecenie, to polecenie, które wpisaliśmy w tym momencie. I to by było wszystko, jak wyświetlać historię naszych poleceń na Linuxie. Jeśli podobał Ci się ten film, możesz zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i zapraszam na kolejne odcinki.